Napisz amen i otrzymaj Boże błogosławieństwo. Do tych matek, które w tajemnicy płaczą i modlą się za swoje dzieci, spłyną na was Boże błogosławieństwa. Panie Jezu, proszę zmiłuj się nad moimi dziećmi. Wierzę, że pobłogosławisz nas i nasze dzieci. Weź ich pod swoją opiekę, okryj ich najświętszą krwią i chroń od wszelkiego zła i nieszczęścia. Proszę, oświeć ich serca światłem prawdy, aby mogli podążać drogą, którą prowadzisz, bo jesteś naszym jedynym Zbawicielem na zawsze. Napisz amen i otrzymaj Boże błogosławieństwo. Do tych matek, które w tajemnicy płaczą i modlą się za swoje dzieci, spłyną na was Boże błogosławieństwa. Panie Jezu, proszę zmiłuj się nad moimi dziećmi. Wierzę, że pobłogosławisz nas i nasze dzieci. Weź ich pod swoją opiekę, okryj ich najświętszą krwią i chroń od wszelkiego zła i nieszczęścia. Proszę, oświeć ich serca światłem prawdy, aby mogli podążać drogą, którą prowadzisz, bo jesteś naszym jedynym Zbawicielem na zawsze. Napisz amen i otrzymaj Boże błogosławieństwo. Do tych matek, które w tajemnicy płaczą i modlą się za swoje dzieci, spłyną na was Boże błogosławieństwa. Panie Jezu, proszę zmiłuj się nad moimi dziećmi. Wierzę, że pobłogosławisz nas i nasze dzieci. Weź ich pod swoją opiekę, okryj ich najświętszą krwią i chroń od wszelkiego zła i nieszczęścia. Proszę, oświeć ich serca światłem prawdy, aby mogli podążać drogą, którą prowadzisz, bo jesteś naszym jedynym Zbawicielem na zawsze. Napisz amen i otrzymaj Boże błogosławieństwo. Do tych matek, które w tajemnicy płaczą i modlą się za swoje dzieci, spłyną na was Boże błogosławieństwa. Panie Jezu, proszę zmiłuj się nad moimi dziećmi. Wierzę, że pobłogosławisz nas i nasze dzieci. Weź ich pod swoją opiekę, okryj ich najświętszą krwią i chroń od wszelkiego zła i nieszczęścia.